Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj tych słów. Otworzy Pan przed Tobą swój skarbiec dobra, niebiosa, aby dawać deszcz na Twoją ziemię w czasie właściwym i aby błogosławić wszelką pracę Twoich rąk tak, że będziesz mógł pożyczać wielu narodom, ale Ty sam nie będziesz pożyczał. I uczyni Cię Pan głową, a nie ogonem. I będziesz zawsze tylko na górze, a nigdy nie będziesz na dole. Jeśli będziesz słuchał przykazań Pana, Boga Twego, które ja Ci dziś nadaję, abyś ich pilnie przestrzegał. No, Bóg obiecał błogosławić wszelką pracę Twoich rąk. Bez względu na to, czy wykonujesz pracę fizyczną, czy umysłową, spodziewaj się Jego błogosławieństwa i pomocy, ponieważ najwyraźniej Twoja praca jest ważna dla Niego. Dlatego oczekuj przychylności, prowadzenia i mądrości w swoim zawodzie. No, Boże Słowo mówi, że to błogosławieństwo Pana wzbogaca nas, a przy tym nie dodaje, nie przynosi z sobą żadnej udręki, czyli troski i, i zmartwień. Przy tym pomyśl, jeden pomysł od Boga może uczynić ciebie bogatym człowiekiem, szczególnie jeśli twoim powołaniem jest być a, biznesmenem czy e, chrześcijańskim przedsiębiorcą, szczególnie jeśli zamierzasz część swoich dochodów a, przeznaczyć na budowanie Jego królestwa, głoszenie Ewangelii, wspieranie swojego kościoła, wtedy tym bardziej możesz spodziewać się otwartych niebios, Jego błogosławieństwa spływającego na wszelką pracę Twoich rąk. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.